No to dobra i właśnie może ktoś pamięta, co było w poprzednim odcinku, co nie pamięta to ktoś czy nie, no niech ktoś mi powie, okej, no to kto to pamięta, no niech ktoś mi powie, okej, no to jak ktoś nie pamięta, to już mówię, a mianowicie to, że Niemcy poszedł wyszkolić Litwę, Łotwę i Estonię, co nie, no to dobra, no to tyle w temacie, okej, już wam pokazuję dalszą historię tego no narodów Countryhumans, co nie, no to tyle w temacie, już wam to pokazuję, okej. No to dobra, ja was zaraz przygotuję was wszystkich na wielką wojnę tutaj, okej, no to jak jesteście gotowi na wielką wojnę u nas czy nie, no mi kurwa teraz powiedzcie, okej, no to jak, no to dobra, no to tyle teraz kurwa w temacie, no to jak Litwa, Łotwa i Estonia jesteście gotowi walczyć za mną i o mnie czy nie, no mi teraz, no to teraz kurwa powiedzcie, okej, no to tyle w temacie, okej, no to dobra, powiedzcie co umiecie Litwa, Łotwa i Estonia, okej.
No to dobra, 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 panie Niemcy, co nie, ja tam razem z Łotwą i Estonią chcemy zrobić to, co mamy, okej, czyli co robimy teraz, no to kurwa, co nie, panie Niemcy, ja tam jestem gotowy zrobić to, co mamy, okej, no to jak, no to tyle w temacie, okej, no to jak Łotwa i Estonia jesteście gotowi na trening, czy nie, no mi kurwa powiedzcie, okej, no to jak Łotwa i Estonia idziemy słuchać pana Niemcy, czy nie?
No to dobra Litwa, no to dobra Litwa, no to jak ja tam jestem gotowy na ten trening, co go Niemcy chcą nam zrobić, co nie, no to jak Litwa i Estonia jesteście gotowi na ten trening, ciekawe tylko jak to będzie wyglądać, no ten no trening, co nie, no to jak Litwa i Estonia, co nie, no to jak ja już nie mogę się doczekać służby w domu Niemiec, co nie, ale dobra, no to na razie to tyle w temacie, ja tam idę się już troszeczkę przygotować, co nie, no to dobra, ciekawe jak będzie ta służba wyglądać w jego domku, co nie, ale dobra, ja tam jestem gotów, a ty Estonia weź coś powiedz, okej, bo ja nie chcę milczeć, co nie, Estonia.
A to dobra Litwa i Łotwa, co nie, no to dobra Litwa i Łotwa, ja też sobie bardzo chcę poćwiczyć sobie, co nie, no to dobra, ja tam jestem gotowy na tą poważną walkę i ostre ćwiczenia fizyczne, co nie, no to dobra, no to jak jesteście na to gotowi czy nie, no to jak ja tam jestem gotowy na coś takiego, co nie, no to dobra, ja też będę musiał sobie troszeczkę poćwiczyć dla pana Niemiec, co nie, moi kumple Łotwa i Litwa, co nie, no to jak jesteście gotowi na to, na ten trening czy nie, no mi kurwa teraz to powiedzcie, okej, no to jak robimy to teraz czy nie, no mi kurwa to teraz powiedzcie Łotwa i Litwa, okej, no to jak okej.
No to dobra, wytrzej skarbeńka, co nie, no to jak idziecie na ten no trening czy nie, no mi teraz to kurwa powiedzcie mi, okej, no to jak Litwa, Łotwa i Estonia jesteście gotowi na ten trening czy nie, no mi powiedz, okej, no to jak Litwa, Łotwa i Estonia, co nie, no to dobra i właśnie tak ma być, co nie, tak właśnie ma być, co nie, muszę was przygotować na wojnę, co nie, muszę was na to przygotować, rozumiecie to czy nie, no mi to teraz kurwa powiedzcie, okej, no to jak Litwa, Łotwa i Estonia, nie po to was wziąłem od Rosji i was uratowałem, by nie mieć z was pożytku, właśnie muszę mieć z was pożytek, rozumiecie to kurwa czy nie, moje skarbeńka, no pomyślcie, okej. No to dobra i właśnie tak Niemcy poszli wyćwiczyć Litwę, Łotwę i Estonię, co nie, i właśnie tak on poszedł ich wyćwiczyć, okej, no to jak, no to dobra, no to właśnie tak to było, co nie, no to właśnie tak to miało być, co nie, no to właśnie tak było, co nie, no to dobra, zaraz wam pokażę jeszcze Rosję, co wymyśla on, bo on potrzebuje wódki, wódeczki, co nie, no to dobra, no to zaraz ja wam pokażę jeszcze Rosję po wódeczce, okej, no to zaraz wam pokażę Rosję po tym, jak wypił wódkę, okej, no to dobra, już wam zaraz pokażę ten no kurwa Rosję, okej, no to dobra, już wam go pokazuję, nie będę tego przedłużał, okej, no to elo, okej.
No to dobra, już wypiłem sobie troszeczkę wódeczki, no to teraz wreszcie mogę zrobić to, co miałem, czyli wyjść na dwór, co nie, no to wreszcie teraz mogę iść na dwór, co nie, no to dobra, no to tyle na razie w temacie, co nie, no to dobra, idę na dwór, po tej wódeczce bardzo dobrze się czuję, co nie, no to dobra, ale dobra, no to tyle w temacie, już idę wypić sobie więcej wody, ani ci czekaj, to nie, to muszę coś innego zrobić, co nie tylko co to ja nie wiem, ale chuj z tym, idę na dwór się przewietrzyć, okej, no to tyle w temacie, już idę to zrobić, okej.
No to dobra, w następnym odcinku no to bardziej się postaram, co nie zrobię filmik lepszej jakości, okej, no to ja tam zrobię filmik lepszej jakości, okej, no to dobra, no to na razie to niech będzie tyle w temacie, idę już zrobić to co mam, okej, no to dobra, już zakończam ten no filmik, okej, no to ja już go zakończam, okej, no to na razie to tyle w temacie i w tym odcinku, do zobaczenia do następnego odcinka, no to cześć, papa i wytrzymajcie się cieplutko, okej, no to tyle w temacie, już zakończam ten odcinek, no to tyle w temacie, elo.